Cześć, siemanko, z tej strony YT Prosik, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj wam powiem szybka rzecz to jest, ponieważ będzie na 20 subskrypcji specjal, w którym zrobię pierwszy raz świecę na odcinku, więc no nigdy jej nie robiłem, więc no zrobię ją pierwszy raz na odcinku. Więc no tylko tam brakuje do 20 subskrypcji, tam jeden sub brakuje, więc no jak szybko wbijecie tego jednego suba, możecie nawet więcej, nie? No to będzie szybciej taki odcinek, więc nie było też jakby co odcinków, nie było odcinków po prostu wcześniej, bo nie miałem czasu, więc to chyba wszystko w tym odcinku. Zostawcie suba, lajka, wbijajcie na Facebooka i na Instagrama YT Prosik. Więc możecie też mi na Instagramie pisać różne pomysły na odcinki, albo że chcecie wystąpić w odcinku. To, co napiszecie, to zobaczymy, więc jeśli ktoś będzie chciał wystąpić w odcinku albo mi zadać parę pytań, to zapraszam na Instagram. Więc to by było chyba na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Elo!